Nagrywa się? Witam serdecznie na dziewiętnastej sesji Rady Gminy. W związku z wprowadzeniem na terenie całego kraju stanu zagrożenia epidemicznego informuję, że sesja Rady Gminy została zwołana w trybie korespondencyjnym. Porządek sesji wraz z materiałami otrzymali wszyscy radni i został on umieszczony na stronie Urzędu Gminy w dniu dwudziestego drugiego kwietnia dwudziestego roku. Otwieram sesję dziewiętnastą Rady Gminy Zadzim. Punkt pierwszy. Otrzymałem od wszystkich radnych potwierdzenie odbioru materiałów przekazanych pod obrady sesji. Wszyscy radni przesłali koperty zwrotne z, z imiennymi kartami do głosowania zawierającymi wyniki głosowania nad poszczególnymi projektami uchwał. Na podstawie podpisów radnych potwier- potwierdzających udział w sesji stwierdzam praworządność obrad. W sesji uczestniczyło piętnastu radnych. Punkt drugi. Projekt uchwały w sprawie ustalenia na rok dwa tysiące dwudziesty planu dofinansowania zawodowego nauczycieli wraz z uzasadnieniem y, radni otrzymali na piśmie. Uchwała Rady Gminy w sprawie ustalenia na rok dwa tysiące dwudziesty planu, do, planu dofinansowania form doskonalenia zawodowego nauczycieli. Paragraf pierwszy. Środki przeznaczone w budżecie gminy Zadzim na rok dwa tysiące dwudziesty na dofinansowanie form doskonalenia zawodowego nauczycieli zatrudnionych w przedszkolu i szkołach podstawowych prowadzonych przez gminę Zadzim dzieli się następująco. dwadzieścia procent na dofinansowanie kosztów udziału nauczycieli w formach kształcenia nauczycieli prowadzonych przez szkoły wyższe i placówki doskonalenia, osiemdziesiąt procent dofinansowania kosztów udziału y, nauczycieli w seminariach, konferencjach, wykładach, warsztatach, szkoleniach oraz innych formach doskonalenia zawodowego nauczycieli. dwa. Dofinansowanie form doskonalenia zawodowego nauczycieli, o których mowa w pierwszym i drugim punkcie, obejmuje również koszty podróży na poszczególne formy doskonalenia. Paragraf drugi. Dofinansowanie, o którym mowa w paragrafie pierwszym, przeznacza się na dofinansowanie różnych form doskonalenia nauczycieli z uwzględnieniem następujących priorytetów. Pomoc psychi- psychologiczno-pedagogiczna, zajęcia specjalistyczne, historia. Paragraf trzeci. Kwotę dofinansowania opłaty pobieranej przez szkoły wyższe i placówki doskonalenia zawodowego nauczycieli w porozumieniu z dyrektorami szkół ustala się na rok dwa tysiące dwudziesty w maksymalnej wysokości do pięćdziesięciu procent tej opłaty, nie więcej niż dwa tysiące złotych. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Zadzim. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Radni głosowali nad uchwałą nr dziewiętnaście sto dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia w sprawie ustalenia na rok dwa tysiące dwudziesty planu dofinansowania zawodowego nauczycieli w sposób następujący.
Radny Warycha wstrzymujący. Dudczak za. Stępińska wstrzymujący. Bruździak wstrzymujący. Chmielecki za. Cieślik za. Krysiak za. Lewandowska za. Poś-, Pośpieszyńska za. Poliński za. Stępień za. Sójka za. Wawrzonkowska, Wawrzonkowska przeciw. Wawrzyniak wstrzymujący. Wojtaszczyk wstrzymujący. Dziewięciu radnych za, pięciu wstrzymujących, jeden przeciw. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu trzeciego. Projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Zadzim na rok dwa tysiące dwudziesty wraz z uzasadnieniem radni otrzymali na piśmie. Uchwała Rady Gminy w sprawie zmian w budżecie gminy Zadzim na rok dwa tysiące dwudziesty. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dziewiętnaście sto pięć dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Zadzim z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego dokonuje się następujących zmian. Pierwsza. W dochodach budżetu gminy Zadzim na rok dwa tysiące dwudziesty zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Numer dwa. W wydatkach budżetu gminy Zadzim na dwa tysiące dwudziesty rok zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. trzy. Załącznik numer dwanaście. Planowane dochody budżetu państwa związane z realizacją zadań zleconych jednostkom samorządu terytorialnego na dwa tysiące dwudziesty rok otrzymuje brzmienie załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Radni głosowali nad uchwałą numer dziewiętnaście sto dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia w, w sprawie zmian w budżecie gminy Zadzim na rok dwa tysiące dwudziesty w sposób następujący. Radny Warycha za, radny Dudczak za, radna Stępińska za, radny Bruździak za, radny Chmielecki za, radny Cieślik za, radny Krysiak za, radny Lewandowska za, radny Poliński za, radna Pośpieszyńska za, radny Stępień za, radny Sójka za, radna Wawrzonkowska za, radny Wawrzyniak za, radny Wojtaszczyk za. piętnastu radnych za. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmian w budżecie została przyjęta. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Zadzim wraz z uzasadnieniem radni otrzymali na piśmie. Uchwała Rady Gminy Zadzim w sprawie dokonania zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Zadzim. Paragraf pierwszy. W uchwale numer szesnaście sto sześć dwa tysiące dziewiętnaście Rady Gminy Zadzim z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Zadzim na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, załącznik numer jeden, wieloletnia prognoza finansowa otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie powierza się wójtowi gminy Zadzim. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Radni głosowali nad uchwałą numer dziewiętnaście sto dwadzieścia pięć dwa tysiące dwadzieścia w sprawie dokonania zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Zadzim w sposób następujący. Radny Warycha za, radny Dudczak za, radna Stępińska za, radny Bruździak za, radny Chmielecki za, radny Cieślik za, radny Krysiak za, radna Lewandowska za, radny Poliński za, radna Pośpieszyńska za, radny Stępień za, radny Sójka za, radna Wawrzonkowska za, radny Wojtaszczyk za, radny Wawrzyniak za. piętnaście głosów za podjęciem uchwały. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Zadzim została podjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w sprawie zaciągnięcia w dwa tysiące dwudziestym roku długoletniego kredytu bankowego wraz z uzasadnieniem radni otrzymali na piśmie. Uchwała Rady Gminy w sprawie zaciągnięcia w dwa tysiące dwudziestym roku długoterminowego kredytu bankowego. Paragraf pierwszy. Zaciągnąć w dwa tysiące dwudziestym roku kredyt długoterminowy w banku wybranym w drodze postępowania o zamówienia publiczne w wysokości jednego miliona pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt sześć złotych na spłatę wcześniej zaciągniętych pożyczek i kredytów długoterminowych. Paragraf drugi. Ustalić, iż zobowiązanie z tytułu kredytu, o którym mowa w paragrafie pierwszym niniejszej uchwały, yy, pokryte zostanie dochodami własnymi gminy Zadzim w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Zadzim. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Punkt piąty, czyli radni głosowali nad uchwałą dziewiętnaście sto dwadzieścia sześć dwa tysiące dwadzieścia w sprawie zaciągnięcia w roku dwa tysiące dwudziestym długoterminowego kredytu bankowego w sposób następujący. Radny Warycha za, radny Dudczak za, radna Stępińska za, radny Bruździak za, radny Chmielecki za, radny Cieślik za, radny Krysiak za, radna Lewandowska za, radny Poliński za, radna Pośpieszyńska za, radny Stępień za, radny Sójka za, Wawrzonkowska radna za, radny Wawrzyniak za, radny Wojtaszczyk za, piętnaście głosów za przyjęciem uchwały. Stwierdzam, że uchwała numer dziewiętnaście sto dwadzieścia pięć dwa tysiące dwadzieścia w sprawie zaciągnięcia w roku dwa tysiące dwudziestym długoterminowego kredytu bankowego została podjęta w trybie, w trybie jawnym zwykłą większością głosów. Uchwała oraz zmienny wykaz głosowań radnych stanowi załącznik do protokołu z niniejszej sesji. Punkt szósty. Interpelacje, wnioski i zapytania radnych przyjmowane były drogą mailową i w formie pisemnej. Wnioski o realizację bieżących potrzeb mieszkańców gminy złożyli radna Halina Wawrzonkowska, radny Dominik Krysiak, radny Władysław Stępień i radny Paweł Poliński. Treść wniosków przekaza-, przekazana została wójtowi w celu ich realizacji. Hmm.
Pragnę zapewnić, że Rada Gminy, jak również Urząd Gminy, pomimo ograniczenia dostępu bezpośredniego interesantów, wypełnia swoje zadania na bieżąco. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ta epidemia jak najszybciej się skończy, przejdzie do historii, wszyscy wrócimy do normalnego trybu pracy, urząd, wszyscy mieszkańcy i to życie normalne będzie się toczyło w taki sposób jak poprzednio. Dziękuję wszystkim za uwagę i zamykam obrady dziewiętnastej sesji Rady Gminy Zadzim.